Każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Desmoxan i już nie palisz.
No, mogłoby być lepiej. Trzeba dokładniej myć ząbki.
Ale on tak nie lubi myć zębów.
Jest na to sposób. Kropelki Dropingo. Wypłucz ząbki, coś ci pokażę. Dropingo wybarwia ząbki, wskazując te miejsca, które trzeba wyszczotkować. A teraz umyj tak, żeby ząbki były białe. Dla dziecka Dropingo to świetna zabawa i czyste ząbki.
O, i działa przeciwpróchniczo.
Dokładnie. Substancja zawarta w Dropingo chroni zęby przed powstawaniem próchnicy.
Mama, zobacz! Dropingo. Ząbki dokładnie umyte.
Moi kochani rodzice dbali o mnie przez długie lata. Teraz w tych ciężkich czasach to ja chcę zadbać o nich, zwłaszcza o ich odporność. Dlatego kupuję im Activitaminer Senior D3. To moim zdaniem najlepszy sposób na wsparcie odporności osób starszych. Zawiera ważne witaminy i minerały specjalnie dobrane do potrzeb seniorów, a do tego dużą dawkę witaminy D3. Teraz jestem spokojna o ich odporność. Activitaminer Senior D3. Najlepszy dla Twoich rodziców.
Czy wiesz, że umyte patelnie wcale nie są czyste? Udowodnią to kapsułki Fairy Platinum Plus. Kapsułki usuwają uporczywy tłuszcz i pomagają przedrzeć się przez zmatowienie nagromadzone z czasem. Naczynia czyste jak nowe z Fairy Platinum Plus. Numerem 1 wśród Fairy.
Idealny smak berlinek to zasługa sekretnej mieszanki 8 przypraw i delikatnego wędzenia dymem bukowym. Są parówki i są berlinki.
Teraz na wyprzedaży w Orange smartfony do 50% taniej. Przy zakupie wybranych ofert iPhone SE 64 GB już za 50 zł miesięcznie. Oferta limitowana. Zapraszamy do salonów i na orange.pl.
Orange.
Nieważne, jak walczysz z przeziębieniem, zawsze warto też mieć pod ręką Vicks VapoRub. Jeden lek, który łagodzi 3 objawy przeziębienia. Katar, zatkany nos i kaszel, pozwalając ci spokojnie spać. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Vicks VapoRub. Teraz z dużym opakowaniem oszczędzasz.